Proces przygotowania recepty na podkład cementowy rozpoczynamy w laboratorium od analizy sitowej kruszyw, która umożliwia opracowanie krzywej uziarnienia. Krzywa uziarnienia to umownie przyjęty rozkład ziaren danego kruszywa. Na jej podstawie możemy sprawdzić, czy kruszywo jest grubo czy drobnoziarniste lub czy zawiera ziarna o różnych rozmiarach. Pierwszym etapem analizy sitowej jest pobranie kruszywa. Następnie odważamy jego określoną ilość. Kolejnym krokiem jest suszenie. Ten proces pozwala dokładnie ocenić poziom wilgotności kruszywa, dlatego istotne, aby kruszywa w trakcie transportu były szczelnie zabezpieczone. Próbki są suszone przez 24 godziny. Po wysuszeniu kruszywo przesiewamy na mokro. Dzięki temu możemy zbadać zawartość pyłów. Następnie ponownie suszymy pobrany materiał. Kolejnym krokiem jest rozfrakcjonowanie kruszywa na poszczególne rozmiary ziaren przy pomocy przesiewacza wibracyjnego. Ostatnim etapem analizy sitowej jest zbadanie masy każdej frakcji. Na tej podstawie możemy opracować krzywą uziarnienia. Przygotowanie recepty podkładu podłogowego rozpoczynamy od określenia jego charakterystycznych właściwości. Cechy mechaniczne podkładu możemy dostosować do specyfikacji lub opracować na potrzeby konkretnego projektu. Następnie analizujemy dostępne surowce. W przypadku Lafarge iX CPP20 są nimi piach i kruszywo grube, najczęściej żwir. Po analizie przystępujemy do ustalenia odpowiedniej mieszanki kruszyw, czyli stosu okruchowego. Powinien on składać się z wielu różnych frakcji, tak aby było jak najmniej przestrzeni pomiędzy pojedynczymi ziarnami. Każde z kruszyw badamy pod kątem ich przydatności do aplikacji oraz charakterystyki, w szczególności krzywej uziarnienia. Zaprojektowaną recepturę sprawdzamy także pod kątem jej właściwości i spełniania wszelkich wymagań. Kolejnym etapem jest odmierzenie odpowiedniej ilości cementu, wody i ewentualnych dodatków, takich jak włókna. Mieszankę przygotowujemy tak, aby była wykonana w sposób jak najbardziej zbliżony do warunków budowy. Z tego powodu przykładamy dużą wagę do dodania wszystkich składników w odpowiedniej kolejności i mieszania ich przez określony czas.
Mieszankę doprowadzamy do optymalnej konsystencji. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji możemy zaformować próbki płytowe do nieobowiązkowego badania przyczepności zgodnie z normą PN-EN 13892-8. Następnie mieszankę formujemy do obowiązkowych badań wykonywanych na beleczkach. Próbki formujemy i pielęgnujemy w sposób określony przez normę PN-EN 13892-1. Przygotowane formy z próbkami przetrzymujemy w specyficznych warunkach pod kątem wilgotności i temperatury powietrza. Próbki po rozformowaniu są pielęgnowane w różnych warunkach do 28 dni. Po 28 dniach od zaformowania próbek wykonujemy obowiązkowe badanie wytrzymałości na zginanie i ściskanie. Każdą próbkę musimy zważyć i zmierzyć, żeby sprawdzić, czy utrzymuje prostopadłości i równoległości oraz czy nie przekracza odchyleń normowych. Pojedynczą próbkę badamy w pierwszej kolejności pod kątem wytrzymałości na zginanie. Podczas tego badania próbka pęka na dwie połówki. Każdą z nich badamy pod kątem wytrzymałości na ściskanie. Po zbadaniu wszystkich próbek możemy ostatecznie ocenić, czy podkład jest zgodny z wymaganiami oraz czy nie przekracza dopuszczalnych odchyleń.
Ja to ostatnio raz po prostu zajebisty wpisałem.
Badanie pokazuje, że podkład podłogowy wykonany z Lafarge iX CPP20 świetnie się dogęszcza, co bardzo dobrze wpływa na wytrzymałość oraz przewodność cieplną podkładu.
To ci później pokażę, jak to działa do tej próbki, gdzie mamy więcej ziaren żwiru i no.
No i powietrza jakby jeszcze, nie?
I tą mieszankę doziarnimy żwirem. Recepty masz albo F4, albo F5. I chodzi o to, żeby było tutaj, a nie tutaj.
Nieobowiązkowym badaniem, które możemy wykonać, jest test przyczepności, zgodny z normą PN-EN 13892-8. Badanie to przeprowadza się na próbkach płytowych przygotowanych i pielęgnowanych zgodnie z normą PN-EN 13892-1. Próbki po 28 dniach pielęgnacji nawierca się na odpowiednią głębokość i przykleja do nich metalowe krążki, które następnie odrywa się za pomocą specjalnego urządzenia do badania przyczepności. Siła potrzebna do rozerwania podkładu określa jego przyczepność.